Przede wszystkim dla mnie było ważne to, żeby można było nim normalnie się poruszać. Wiadomo, na gąsienicę e, trzeba mieć już lawetę, e, no jest, stwarza to dużo problemów. E, jeżeli chodzi o Skota, <clears throat> no w sumie jako małe dziecko bawiłem się takim małym modelem Skota i e, tak zawsze chodził gdzieś mi po głowie i nie przypuszczałem, że e, no, uda się spełnić marzenie. Założenia były takie, miałby to być wóz e, do przewozu, e, wiadomo, iluś tam żołnierzy w jakimś określonym kierunku, o lekkim opancerzeniu. E, no ale w trakcie, jak już znasz historię trochę Skota, wychodziło mnóstwo wersji, było mnóstwo pomysłów i w, no, w sumie one, e, Skoty służyły do dziewięćdziesiątego pierwszego roku w Wojsku Polskim. E, wóz, który akurat stoi za mną, jest to wóz dowódczo-sztabowy R trzy M z sześćdziesiątego czwartego roku. Jest to dwudziesty ósmy Skot z produkcji, z całej produkcji cztery i pół tysiąca sztuk. Skot jest bardzo wymagającym pojazdem, skomplikowanym. Wymaga dużo czasu, pracy. Przede wszystkim po każdym, nawet tak jak tutaj przyjechałem, jak wrócę, zostanie sprzęt umyty, przeglądnięty. Raz w miesiącu wóz jest przepalany, ruszany do przodu, do tyłu, zima, nie zima, zawsze musi być odpalony. Największym zabójstwem dla tych wszystkich pojazdów zabytkowych jest to, że no po prostu stoją, a jak stoją, to wszystko niszczeje, rdzewieje. Jestem gadżeciarzem, przyznaję się do tego. <laughs> Lubię pojazdy, po prostu jeżeli mam mieć pojazd zabytkowy, to lubię, jak jest kompletny. No to sprawia mi no, dużą satysfakcję, że są wszelkiego rodzaju jakieś tam tutaj radyjka. Do każdej radiostacji mam zipy, te zestawy naprawcze. Kompletowałem go nawet w ten sposób, żeby rocznikowo wyposażenie, żeby rocznikowo pasowało do, do mojego, do mojego Skota. Mam go dziewięć lat. Zajęło mi tak naprawdę trzy lata, żeby, żeby tak naprawdę zacząć jeździć. Pierwsze dwa lata to była awaria za awarią, wymiana za wymianą, co chwilę się coś psuło, bo niestety w wojsku no, nie dbają o wiele rzeczy. Rozbierałem, składałem skrzynię biegów chyba z sześć razy, <laughs> zanim się człowiek tego wszystkiego nauczył i zrozumiał, jak to ma działać. Nie? Dbaniem nie jest pomalowanie, umycie go, ale tutaj trzeba smarować, pilnować, jak ktoś stuka, puka, od razu trzeba reagować, robić yy, przeglądy, przede wszystkim odpalać. Odpalać wóz raz chociaż w miesiącu, obojętnie czy ciepło, czy zimno, odpalać. To jest, to jest bardzo ważne. On wtedy, yy, yy, tak jak tutaj jest układ pneumatyczny, on się napompuje, otwierają się zawory, on się wypluje, naciągnie powietrze i tak dalej, Oczyś-, oczyszcza się. A jak wóz stoi, to niestety no, nie ma siły, to, to będzie się psuło.